I? Jak wam się podoba?
Aj, dziewczyny, sorry, ktoś do mnie dzwoni.
Genialnie, na serio wspaniale, jestem pod wielgaśnym wrażeniem, było super.
<laughs> Dzięki, widzisz, mówiłam.
Coś ty, Jim. Luna mówi tak, bo się przyjaźnimy i nie chce nas zrazić, ale to przecież oczywiste, że brakuje mi praktyki.
Hej, ja nigdy nie mówię wam niczego, tylko z grzeczności, tak? Zawsze mówię prawdę, a na serio wyszło wam wspaniale.
Dokładnie, ekstra piosenka.
Nie śpiewałyśmy, tańczyłyśmy.
A i tak. Po prostu skupiłam się na chwilę na czymś innym, ale nieważne, nagrałam was i możecie to oglądać, kiedy chcecie.
<laughs> Fajnie, dzięki, Jasmine.
Delphi, a ty czemu siedzisz cicho? Nie chcesz mi powiedzieć, że było źle, co?
Nie, nic takiego. Było naprawdę spoko. Ja po prostu ciągle uciekam gdzieś myślami, sorry.
Do kogo uciekasz myślami? Do Pedro?
Tak. Próbowałam z nim gdzieś pogadać i przyszła Ada. Nie wiem, ale ciągle widzę ich razem.
Słuchaj, to nic dziwnego. Razem pracują. Ada to jego szefowa, więc to normalne, że muszą często rozmawiać.
I to jasne, że on ma powody, żeby się z nią trzymać, tak?
Hej.
Co?
Maggie, proszę cię, otwórz drzwi, bo to na pewno restaurator z obrazem.
A i w końcu przyszedł. Ludzie po prostu bywają tacy niesłowni. Już lecę.
<laughs> Proszę dziewczynki, zapraszam, to podwieczorek dla was. Mam nadzieję, że będzie smakował. Może być dokładka.
Dziękujemy.
Proszę, smacznego.
No tak, chętnie.
Jedzmy.
Zamawiam babeczki.
Ale dobre.
Dajcie jedną.
Nie.
Twoja mama czaruje w kuchni.
Są cudowne. Naprawdę.
Musimy ją gdzieś...